Gdy zaczynałem pracę w marketingu w 1992 roku, miałem szczęście trafić na wyjątkowego mentora i geniusza marketingu Stefana Lauxa, byłego menedżera Procter & Gamble Germany. Już wtedy nauczył mnie, by patrzeć na marketing oczami dyrektora zarządzającego, osoby odpowiedzialnej za wynik finansowy. Dzięki temu podejściu moja kariera potoczyła się bardzo szybko. Tchibo, Leaf, Carlsberg. Wprowadzałem nowe marki, budowałem biznesy, a nawet planowałem ekspansję na rynek USA. Ale największą wartość przyniosły mi doświadczenia konsultanta. Przez ostatnie 20 lat pomagałem firmom w Polsce, USA i Brazylii, w krajach arabskich oraz Azji Centralnej. W tym czasie przekonałem się, że podejście do marketingu, którego nauczyłem się od mojego mentora i które adaptowałem do zmieniającego się otoczenia, działa wszędzie. Niezależnie, czy pracujesz w Warszawie, Madrycie czy São Paulo. Fundamenty są te same. I są bardzo pożądane przez marketerów, szczególnie tych, którzy chcą się rozwijać. Dlatego stworzyłem mój pierwszy kurs online Value Selling in Product Management. To kwintesencja mojego 30-letniego doświadczenia. Nie teoria, ale sprawdzone metody, które pomagają przekształcić produkt w realną wartość w oczach konsumentów. Jeśli chcesz, by Twoje rekomendacje marketingowe przynosiły wzrost rentownej sprzedaży, a przy tym były doceniane przez zarząd i podziwiane przez zespół, w którym pracujesz, zapraszam do kursu. Dołącz teraz. Value Selling in Product Management.